No uwaga. Nie, nie, nie wyskakujemy. Ale piachu leci z tego psiska. Jeszcze nam się czekoladowy kolor zmyje. To dopiero będzie. To dopiero będzie. Zamiast czekoladki będzie jakiś... Nie, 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 nie. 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 Kropka. Nie. Nie. Jeszcze raz cię umyjemy. No. Mhm. Nagraj kota, jak przyszedł zobaczyć. No, tak.
Teraz co będzie?
No jeszcze raz ją namydlimy. No, nie wyskakujemy, nie? Teraz będziesz jeszcze raz. Zobacz, ile piachu wyleciało z pieska. Tak. A zrób jej zdjęcie. Wyślemy No możesz tam przycisnąć.
Nie mogę. Nie,
No ale przy nagrywaniu możesz robić zdjęcia, Julianuś.
nie, nie mogę.
Daj ci pokażę.
Jeżeli chcecie być youtuberami, to nie możecie, to zapamiętajcie, nie możecie robić na tym zdjęcia.
Bo ja chcę wysłać babci konto.
Ale niestety tutaj nie ma zdjęcia.
Piotrek! Zrób jej zdjęcie, bo ona nie może tam, bo coś nagrywa, zrobić zdjęcia.
Dlaczego nie może zrobić?
Julianna nie może zdjęcia zrobić.
No nie mogę.
Pokaż.
A bo tam nagrywa swoim zrób.
Aha, no dobrze, dobrze.
No, teraz łapki jeszcze tu umyjemy. Te łapki pełno piachu mają.
A on co?
No nie, nie tak wiesz.
Uwaga.
Zrób jej zdjęcie.
Ojejku.
Jeszcze jedno, żeby nie było rozmazane.
Nie, kobieta nie jest rozmarząca. Zobacz. <laughs>
Pokaż. O, wyślij do tej, do Stasi.
Piachu wyleciało z tego kundla. Tylko ja no to nie możesz tak całe nagrywać, bo to nudne jest. Wiesz, że tam nikt nie umieszcza takich całych nagrań. Troszeczkę tylko.